Niemożliwe. Jako z trzech aplikacji Wolta, Ubera i Stuarta, zgadnijcie, z jakiej aplikacji wpadło zamówienie jako pierwsze. To dosłownie po minucie od zalogowania się. Tak, dobrze myśleliście, ze Stuarta. Jestem w szoku. Na ostatnim filmie wam się ten rower spodobał, więc kontynuujemy. Nie ładowałem go nawet, a ma dwadzieścia siedem kilometrów przejechane. Więc odbiór mamy z K F C i dostawę dosłownie po drugiej stronie ulicy. No, za galerią. Musimy za galerię pojechać. I trzynaście trzydzieści to coś takiego. Godzinę mamy... A, zegarka nie wziąłem. No to nie wiem, którą mamy godzinę, ale coś po trzynastej. czternastą może nawet. Sobie tak myślałem, że te trzynaście trzydzieści to spoko za te zamówienia, ale przypomniało mi się, że ta galeria jest rozwalona. Trzeba tam ganiać dookoła. Nie wiem, czemu ja tam zawsze dookoła jeździłem w sumie. No ale jak już zdążyliście zauważyć, dziwny jestem. Yy, Fredry, zamówienie? Stuart. To znaczy, to jest, jest podpisane, że to jest pyszne, nie? Ale...
Ja potrzebuję kod odbioru z pyszne, bo ja nie, nie mam wtedy adresu. O! siedemdziesiąt trzy.
Okej.
Proszę się skontaktować z tutaj biuro pyszne, że nam płatność nie poszła.
Okej, dobra. No, to sobie pozarabiałem dzisiaj. No w cholerę ci imię pracownika. Dobra, to były po prostu inne apki. To jest jeden z największych minusów tej pracy, nie? Że właśnie nikt wam nie zapłaci za takie puste zamówienia i stracony czas, nie? W większości przypadków. Niektóre aplikacje robią wyjątki, czasami Wolt robi, ale tutaj no złamanego grosza za to nie dostanę, że tu przyjechałem, poczekałem i tak dalej, i tak dalej. Na poprzednim filmie narzekałem, że kupiłem sobie przez przypadek napój bez cukru. Dzisiaj jestem wyposażony w HOLY w wersję Hydrate, czyli nawadniającą. Jest to świetny zamiennik w ogóle energetyków, to jest po pierwsze, a po drugie soft drinków, właśnie takich rzeczy jak piłem na poprzednim filmie. Nie ma to cukru, nie ma to tauryny, nie ma aspartamu, nie ma żadnych jakichś sztucznych aromatów czy barwników, mało kalorii, bo to ma chyba dwadzieścia kilokalorii na porcję. No i ma to też witaminy w sobie, nie?
No jest to na pewno zdrowsze niż te, te takie standardowe napoje. Jest to przede wszystkim w ogóle tańsze, bo za taki napój pół litra, o ile się nie mylę, wychodzi około trzech złotych, gdzie za na przykład Red Bulla w Żabce płacicie siedem pięćdziesiąt, nie? Są wersje z kofeiną oczywiście, jest Holy Energy, więc też można sobie spróbować. Jest zajebiście dużo różnych y, smaków do spróbowania. Ja akurat tutaj mam cytrynowy. No nie jest to najlepszy smak z tego wszystkiego, co dostałem, ale no nie jest to, wiecie, nie smakuje to jak cytryna roz, rozrobiona z wodą na przykład, nie? Czy coś. Dalej ma to bardzo intensywny smak i smaków jest naprawdę dużo. No i możecie sobie kupić właśnie taki starter pack, w którym dostajecie też właśnie taki shaker i w starter packu właśnie macie różne smaki tych napojów. Są właśnie wersje Hydrate, są wersje właśnie Energy, a i jest zmrożona herbata, no tak. I macie ode mnie z kodem Dexterowski pisane przez dwa i dziesięć procent zniżki na coś takiego i naprawdę nie piszcie mi w komentarzach, że o ile to kosztuje, że o ponad stówę. No nie, bo to naprawdę zróbcie sobie matematykę i wyjdzie wam to o wiele taniej niż puszka zwykłego energetyka czy właśnie jakiegoś soft drinka, nie? A jeżeli wam się, wam to nie podpasuje, no to macie trzydzieści dni na gwarantowany zwrot pieniędzy, tylko możecie zużyć maksymalnie wtedy dwie saszetki napoju z tego starter packa, nie? Więc Holy wam zwróci normalnie pieniądze, jeżeli wam po prostu nie będzie smakować, więc możecie sobie zamówić, spróbować, no i poprosić o zwrot pieniędzy, jeżeli wam to nie pasi, nie? Ale to się toczy, nie? Nawet nie, nie muszę poprawiać. W McDonaldzie pewnie też będę czekał. <laughs> Ostatnio tam byłem, to też czekałem, kurde, długo. Tam słyszałem w ogóle, że Stuart chyba McDonalda będzie miał w, na Śląsku gdzieś. No, udało się w miarę szybko z tym zamówieniem. Odebrać oczywiście. Ktoś mi pod poprzednim filmem napisał, że tutaj... Oj, spalcowałem sobie ekran, ale ledwo folię zdjąłem. <laughs> Że tutaj po prawej stronie na dole jest temperatura silnika. Nie. Temperatura silnika jest... Jak się kliknie środkowy przycisk, to wtedy po prawej stronie po środku. Jest podpisane nawet motor. Tak jakby co. Oczywiście zero kierunkowskazu. Ja na tym rowerku serio wyglądam jak typowy kurierek na Glovo, nie? Dobra. Cześć, Robię. Niestety miałem ważny telefon, ale zamówienie mi wpadło w międzyczasie, więc jedziemy to odebrać. Tylko żebym teraz się nie pokićkał, gdzie z tym pojechać. Shifam to będzie... Jak ja mam tu pojechać? Aha, no tak, dobra, okej. Kurczę, strasznie wiać zaczęła, ja nie mam gąbki nałożonej.
Yy, sześć cztery osiem zamówienie? Myślałem, że ta dostawa jest bliżej, a to kurczę na rękawka jest. Trochę nieopłacalne to zamówienie, bo to było chyba za jedenaście trzydzieści czy coś takiego. Naprawdę, Wolt tak wali, brzydko mówiąc, w chuja, jeżeli chodzi o te stawki, że to jest masakra. I jeszcze sobie nakładają rygorystyczne warunki, nie? Nie wiem, czy oni pamiętają, ale oni nie są jedynymi na, <laughs> graczami na rynku, nie? No, więc chodzi mi o to, że oni też nie płacą nie wiadomo jak dużo, żeby sobie się robić ekskluzywną apką, bo w tym momencie to Uber płaci więcej niż oni, nie? A jak dobrze wiemy, Uber jest znany z tego, że poza sezonem lubi sobie płacić grosze. Czasami wiadomo, zdarzą się tam gdzieś jakieś takie perełki, że ktoś za siedem kilometrów stówę dostanie. No ale to rzadkość. Masakra. Strzałki porysowane na ulicach, linie, wszystko jest, a oni dalej nie wiedzą, jak jechać. Też dosyć mocno kolizyjne skrzyżowanie. Gdzie to jest? Dobry. Dzień dobry. pięć trzy sześć z, z Wolta. Dobra, dzięki. Do widzenia. W ogóle dziwne, że cały czas mnie trzyma w obrębie jednego regionu, tak. Ten kurs jest chyba za siedem trzydzieści. To jest naprawdę śmieszna kwota. Nie wiedziałem, że to są jakieś mieszkania. Otrzymuję sześć trzydzieści jeden na piwku. Proszę. Dzięki. Mamy widzowie powtórkę. To no Matrix, nie? Znowu dostałem z trzech aplikacji zamówienie Stu- ze Stuarta. Tym razem na o wiele lepsze pieniądze, bo to jest dwadzieścia cztery złote z Bonarki znowu, ale całe szczęście nie z tego cholernego K F C co wczoraj. Nadfaktowskiego. No jest to taki średni kurs, w sensie yy, dystansowo. No ale pieniądze, kurde, panie. Tak to ja mogę, tak to ja mogę. <laughs> Za taką kaskę to ja mogę. Tym razem mam zegarek. No. Halo. Kurde.
Dziewiąta czterdzieści trzy. O Jezu. Ciekawe, co by mi zrobił, gdyby nie był na smyczy. Się rzucił kurwa jakby, jakby nie wiem w sumie co. Możecie dokończyć w komentarzu. Więc no bez kitu mówicie, że każdy film wygląda tak samo. No jeżeli takie rzeczy wy... <laughs> się zdarzają, no to w pełni się zgadzam, nie? Jak nigdy mi się to nie działo i uważałem, że każdy dzień jest inny, tak ostatnio mam właśnie... No to jest drugi taki dzień, gdzie wszystko mi się powtarza, kuźwa, nie? A, skręcaj! Boję się jeździć tym rowerem, nie? A jak oglądałem sobie ostatnio właśnie ten stary film, to kurde... Ja się tak kładłem na tym złomie, że naprawdę aż mi szczena opadała. Się zastanawiałem, jak ja to kurde robiłem, nie? A, no to se kurwa pojechałem. Dobra, to nie to, że nie dostanę zamówienia. Tak samo jak wczoraj, tylko pojechałem sobie w inne miejsce niż powinienem. Gratulacje. Całe szczęście nie jakoś bardzo zboczyłem. Ale tak to jest właśnie, ekscytacja dużą stawką. Nie spojrzysz gdzie jedziesz, tylko od razu z pamięci. Szybko, szybko, bo jak zrobimy szybko, to będzie fajna godzinówka. Tak. Dzień dobry. Ja po zamówienie spyszne to jest e, niby. I to jest kod odbioru chyba Y X. Dobra, jednak kawałek jest. Czemu tu jest wykrzyknik przy tym? Nie wyregulowałem sobie tych przerzutek, nie? I będę jeździł teraz tak już chyba do końca żywota tego roweru. Bo ja tak mam, że u siebie nie zrobię dobrze, nie? To mi się nie chce. Ale mi piachu do oczu naleciało, kurde. Myślałem, że ten będzie szybciej, ale chyba, chyba nie. Może ja po prostu zacznę słuchać się tej nawigacji. No chłop na znaku drogowym jeździ. No, na pewno tym rowerem to wolniej jeżdża. O kurwa. Spierdamy, ty. Dzień dobry. Montrose Software.
Trzeba do nich zadzwonić. Dzwonił, czy pan dzwonił?
Jakby pani mogła, to niech pani zadzwoni, bo zanim mi się tu uda z niej skontaktować, to wieki miną.
Kwiaty? What? Okej. Kwiaty, z, z, bo mi się wydaje, że to jest... Nie no, to kurwa, kwiatostacja to mi się kojarzy, wiecie z czym? Z tymi kwiatomatami. Ale to chyba raczej nie jest to, bo i dlatego miałem takie what the fuck? Kwiaty z paczkomatu mam, z, z kwiatomatu mam odebrać? Ale raczej chyba z kwiaciarni. Więc y, tutaj mamy dwa zamówienia. I kwiatki pojadą, kurwa, z Chińczykiem, nie? W sensie z jedzeniem chińskim, nie? W torbie, więc elegancko. Ale chyba ja te kwiaty może wezmę po prostu w rękę, żeby one nie zaśmierdły tym Chińczykiem, bo to naprawdę Uber to no, rewelacyjnie to dobrał, nie? To tutaj będziemy mieli następne dwadzieścia parę złotych. I ten Chińczyk jest nawet tutaj obok. What? Ty jest! Jest i Chińczyk, i kwiaciarnia. Ale kurwa jaja. Dzień dobry. Zamówienie mam do odbioru.
Tak, właśnie kończę już robić.
A, dobra.
A chyba parę minutek mam jeszcze.
Na spokojnie zapalę sobie. Więc bez pośpiechu. O.
Mam do pana pytanie, bo jestem ciekawa, bo my od niedawna w tym jesteśmy.
Tak?
Czy pan widzi, na jakim etapie przygotowania jest u nas?
Nie, ja nie widzę.
Nie, a w momencie, kiedy pan odbierze, my coś zaznaczamy i pan to widzi, czy też nie?
Yy, nie, ja chyba po prostu zaznaczę i to, i to tyle, co tam trzeba zrobić, nie?
Aha.
Wy powinniście widzieć, że ja zaznaczyłem, że to jest odebrane.
Okej. Właśnie to nie jest do końca pewne. Wiemy tylko, ile mamy minut do momentu pana przyjechania.
Aha, no tak, no i jakoś tak to wyglądało.
Tak. Nie, no ciekawa jestem po prostu, bo yy, wczoraj zaznaczyłam, że odebrane, a kuriera jeszcze nie było. I tak się zastanawiam, to chyba bez sensu za wcześnie, nie? Myślałam, że jest taki moment, że na przykład, że już gotowy i kurier może już brać, ale to chyba ten czas, który mamy, jest wystarczający na to.
Aha. Myślę, że tak, myślę, że tak.
Mhm. No dobrze, to jest myślę
Dobra, okej, dziękuję.
To jest woda, więc raczej, żeby nie do góry nogami.
Okej, dobra, dobra.
Dziękuję.
Dziękuję. No i dobra, jak ja mam tu jeszcze chiniola zmieścić? I ten Chińczyk nie jest jednak obok. No dobra, to jedziemy. I tutaj ponoć rano kontrole stoją. No jest. Która? jedenasta. Może nie tak rano. Tutaj też ich nie ma? Nie ma. Hm, ciekawe. A nie. A nie, to ktoś po prostu na limonkowo jest ubrany.
A tutaj muszę uważać, żeby w szyny nie wpaść. Tutaj to już chudziutka opona. Dobry. A siedem? Nie, jak mam to spakować? Nie no, Uber to jest jakieś nieporozumienie, kurwa. Dobra, jak dojedziemy szybko, to może nie zaśmierdzą te kwiaty, co? Jak uważacie? O, no, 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 no. Nie robimy tak. Dobra. siedemdziesiąt trzy Kazimierza Wielkiego. Dobra, to jedziemy odstawić kwiatki. Jak ja numer mówię? siedemdziesiąt trzy? Naprawdę, zapach z tego Chińczyka jest taki, że dosłownie powąchacie i się z automatu robicie głodni. A przynajmniej ja tak mam. No i kurczę, nie mam uchwytu, żeby sobie sprawdzić ten adres. No dobra, zaufajmy mojej pamięci, że to było siedemdziesiąt trzy. Chociaż na samym początku zawiodła moja pamięć, bo zamiast na miejsce pojechałem sobie do Bonarki. Dobra, sprawdzę. Nic nie jedzie z tyłu? Nie. Sie- tak, dobrze pamiętałem. Widzicie? No dobra, tylko teraz tak, nie? Wejścia do mieszkań są na pewno od tyłu, ale chodzi mi o to, że kwiaty są pewnie zamówione jako, nie wiem, niespodzianka czy coś. Zazwyczaj nikt sobie kwiatów nie zamawia, a ja muszę PIN wpisać do odbioru. <laughs> I skąd ja mogę wytrzasnąć, bo odbiorca raczej nie będzie wiedział. No dobra, pójdźmy, zobaczymy, co się stanie.
No, dzień dobry.
Dzień dobry, kurier. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, pani pewnie nic nie wie o przesyłeczce, nie?
No teraz już wiem. <laughs> Tak, dziękuję bardzo.
To, to dla pani, tylko chodzi mi o to, że ja tutaj muszę wpisać PIN do...
Mi się pan dziękuję. Kochanie, chodź tutaj. Halo. Dziękuję bardzo, zostawiam numer.
<laughs>
Cztery trzy zero pięć.
cztery trzy zero pięć. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
A jak? Pięknie. Ale pozytywna kobieta. Zadowolona, super. Dobra, jedziemy na przerwę. Bo dlaczego by nie? Bo jak będę jeździł cały czas, to jeszcze za dużo zarobię, no i co wtedy? Ludzie będą gadać, że ustawione filmiki. Nie, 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 nie można, nie można tak. Trzeba, trzeba troszeczkę odpuścić, żeby wyszło takie osiemnaście na godzinę jakoś. Wtedy myślę, że nie będą się czepiać. Liście kurwa nie mogło wpaść wcześniej, nie? Tylko jak już zjechałem stamtąd. No dobra, to się wracamy, widzowie. Pod prąd jedziesz! No to ile ja zrobię kilometrów w stosunku do tego, co ja zarobię dzisiaj, to no, nieopłacalny biznes. Dobry.
Dobry. Wolt.
No. W ten sposób. Cisza coś na tych apkach. Kurde, wieczorem trzeba pójść, tylko do tego roweru nie mam żadnej lampki.
Tutaj dla nas chyba, nie?
Eee, a co państwo zamawiali?
No stek dzika z frytkami.
To niestety nie. Dzień dobry, proszę bardzo. Do widzenia. Ale tu pachnie. Ja pierdzielę, co to jest? Gruzińska ranina. Jest tu ten? Nie ma produktu napisanego. Aha. Na żabiniec. Nie, nie chcę na żabiniec jechać. Zaraz mnie zbanują, bo odrzucam. <laughs>